Mokro jest. Błoto jest i wiatr w futrze jest. Taki trochę słaby wiatr, ale jest. Bardzo ciężkiej zimy ciąg dalszy. Ciężka chyba tylko dla niedźwiedzi, bo nie chce im się spać. A major zamiast chodzić w śniegu i być czysty, to znowu jest cały brudny na spacerach. Ale go to nie interesuje. Liczy się to, że może być mokry. Tędy wiejskimi ścieżkami. I tak całe życie major na wiejskich ścieżkach. Był też na miejskich chodnikach, ale wiejskich ścieżek zaliczył najwięcej. A na drugim miejscu są dokładnie lasy. Nasze beskidzkie lasy. A dopiero potem jakieś tam chodniki w miastach. Głowę niżej. Bierz ten patyk. Możesz nosić, nie zabraniam. Zadowolony. Powiedziałem o lekkim wietrze. Coś tak halne zaczął bardziej wiać.
Większy znaczy lepszy. Wygląda trochę jak kość, ale to tylko kawałek gałęzi. Nasze małe góry. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym wiejskim razem. Na razie.